Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie zapraszam Was na unboxing zegarka Casio G-Shock M T G B tysiąc X B myślnik jeden A. Czyli jest to Metal Twisted G-Shock, oznaczenie E R oznacza, że jest to wersja przeznaczona na rynek europejski. I przymierzmy się od razu do jego unboxingu. Ci, którzy oglądają ten film i nie znają modelu, to za chwilę się dowiedzą, co to jest. Natomiast ci, którzy znają, myślę, że chcieliby go z bliska zobaczyć, ponieważ jest to dość ciekawa, specyficzna konstrukcja. Nie każdemu się to podoba, takie rozwiązanie. No i zobaczmy sobie, jak na żywo to wygląda. Powiem szczerze, że sam jestem trochę, że tak powiem, zaskoczony, bo zegarki mam na bardzo krótko. Nie miałem nawet czasu się mu, temu konkretnemu modelowi dokładnie przyjrzeć i dopiero teraz tak naprawdę będę mu się przyglądał z bliska. Pudełeczko w odróżnieniu od innych M T G, M T G serii B jest tak jakby, tak jak w starych M T G, czyli to kwadratowe, nie to takie mniejsze, bardziej kompaktowe, tylko to takie duże. I zobaczcie, jak to wygląda. Otwieramy, tutaj za gąbeczką mamy standardowe takie pudełeczko G-Shock M T G, dość miękkie tutaj plecki, znaczy tutaj sufit, można powiedzieć, tego pudełka. Gąbeczkę włożymy z powrotem. Nie, odwrotnie, ona nie jest kwadratowa, jak się okazuje. Tak, o, teraz leży dobrze. Tylko teraz nam będzie wypadać z kolei. Dobra, tak ją postawimy. No i mamy zegarek. Zegarki właśnie z linii M T G, które mają duże poduszki, mają dość specyficznie rozwiązane te folijki. Tu akurat dali mniejszą, nie wiem dlaczego. Może to nie jest od tego zegarka, trudno mi powiedzieć, bo zegarek ten jest już, że tak powiem, w eksploatacji przez kolegę Damiana z kanału kaktus dwadzieścia cztery kropka p l za udostępnienie, którego, któremu za udostępnienie, za udostępnienie tego zegarka serdecznie dziękuję. I zobaczcie, tak to wygląda. Co jest nietypowego w tej konstrukcji? No to już widać na pierwszy rzut oka. Oczywiście karbonowy bezel. W odróżnieniu właśnie od standardowych metalowych sta-, stalo-, ze stali nierdzewnej bezeli, ten bezel jest wykonany z włókna węglowego i przyjrzyjmy mu się z bliska. Ten, ta konkretna wersja zegarka jest na pasku, bo to jest wersja X B myślnik jeden A, natomiast jest jeszcze wersja X B D myślnik jeden A i ta literka D oznacza właśnie, że zegarek nie jest wtedy na pasku, tylko na bransolecie. I osobiście ja dużo bardziej byłbym zainteresowany właśnie tą wersją X B D. Niemniej jednak no, do niej nie mam aktualnie dostępu, więc pokazuję Wam wersję X B. I zobaczmy. Bok, no, musimy ostrość najpierw złapać. Bok w miarę standardowy, tworzywo, czarny przycisk, czarne elementy, czarne wkręty, tutaj niebieskie tuleje. Ciekawa konstrukcja tutaj, jeśli chodzi o kolorystykę, jest to jest taki biało, biało-czarny pasek, jeśli chodzi o samą strukturę tego bezela.
No i przyjrzymy się mu z bliska, nie wiem na ile. O, teraz mi się dopiero udało ostrość złapać. To jest najbliżej chyba, jak ten mój telefon potrafi kręcić. No i uważam, że samo wykończenie bezela jest bardzo ładne, bo nie jest to taki czysty karbon, ale jest zalany dodatkowo takim tworzywem, które zabezpiecza samą strukturę karbonu przed uszkodzeniami, gdyż karbon sam w sobie jest bardzo odporny na przykład na takie siły, które, siły łamiące i tak dalej, natomiast nie jest specjalnie odporny, odporny na ścieranie. Po prostu te włókna zaczną się roz-, rozpadać, gdyby były nieprzykryte, natomiast tu właśnie jest takim pokryte, moim zdaniem jest to jakiś tam rodzaj żywicy bardzo twardej, która zabezpiecza właśnie zegarek przed tego typu uszkodzeniami. Zobaczcie, pomimo że jest to karbon, w którym dość trudno się, że tak powiem, rzeźbi, tutaj znaleziono bez problemu sposób, aby wy, po prostu jest to odciśnięte, jest to odcisk na, w, właśnie w tej żywicy. Wszystkie te napisy, które standardowo są w każdym innym modelu M T G, zobaczcie, wszystko dokładnie tak samo wygląda, aczkolwiek zwróćcie uwagę na przykład, że bezel, jeśli chodzi o grubość tego bezela, czyli od pierścienia do zewnętrznej części, jest grubszy. Tutaj napis G-Shock w tutaj modelu R B ledwo co się mieści, można powiedzieć. Tutaj spokojnie on się mieści, jest dokładnie po środku. Tutaj ten napis jest bliżej tarczy wewnętrznej, czyli bliżej pierścienia z skrótami miejsco-, stref czasowych, niż tego zewnętrznego. Tu z kolei jest po środku. Jest to oczywiście po części związane z tym, że tutaj, zobaczcie, mamy taką faskę, czyli jak na zegarek spojrzymy z boku, jest pozioma część bezela oraz jest ten spadek. Tutaj tego efektu nie ma, ponieważ tutaj nie ma, nie ma jak tej faski zrobić, gdyż no po prostu wniknęli, jakby weszlibyśmy już w strukturę tego karbonu, czego, by, czego no wiadomo robić nie wolno, bo można by go zniszczyć. Znaczy to, to, to są oczywiście moje przypuszczenia, ponieważ no nie jest, nie, nie jestem w stanie tego w żaden sposób potwierdzić, ale tak się domyślam, bo troszeczkę powiedzmy mam do czynienia zawodowo do czynienia z włóknem węglowym, więc wiem mniej więcej, jak on się potrafi w różnych okolicznościach zachowywać. I tak, zdejmijmy może, może sobie zegarek z podusi. O, zobaczmy, jak to wygląda. Jeszcze pozwolę sobie tylko zdjąć tą metkę. To będzie nam wygodniej go w razie czego przymierzyć. O, zobaczmy. Nie chcę przejść, chcę przejść, dobrze, już przeszło, także pozbywamy się metki, również pozbywamy się pudełka, żebyśmy mieli więcej miejsca. I jesteśmy. Dobra. Mamy sam zegarek. Bardzo, bardzo, tak jak już wspominałem w poprzednich unboxingach, podobały mi się te polerowane wykończenia. Tu widać jeszcze kawałek mojego palucha, nawet tak wysoki jest połysk tego wykończenia, musiałem go gdzieś złapać palcem. O, tu może lepiej będzie to wyglądać tak. Tutaj zobaczcie, ten high gloss jest taki naprawdę, naprawdę fajnie, fajnie widoczny. Bardzo ładnie też wykończenie jest tych brzegów tutaj, rantów mocowania paska. Tu również ranty tego boczka tej, tej płytki tutaj też są tak fajnie polerowane na wysoki połysk, podczas gdy sam front tej płytki, ten ukośny, jest szczotkowany. I tu znowu mamy wysoki połysk, także mamy połysk, szczotkowanie i znowu połysk. Bardzo lubię osobiście takie połączenia. Pasek ma fajną konstrukcję, bo zobaczcie, on ma taki lekki luz, czyli on, to jest osiągnięte po to, bo to równie dobrze można by też na sztywno. Tylko chodzi o to, że osoby o różnych średnicach nadgarstków będą to nosić. Może mieć ktoś taki nadgarstek, wtedy zapnie pasek tak, ale może mieć ktoś taki i wtedy zapnie pasek o, stąd tak. Także to różnica jest dość duża, prawda? W momencie, gdy ten pasek już okala na nadgarstek, więc uważam, że to rozwiązanie, że ten pasek jest ruchomy, jest fajne. Co tu jeszcze mamy? Jeszcze dekielek sobie. Przyjrzyjmy się samemu dekielkowi. Widzimy, że jest to dekielek w wykończeniu ciemnym, takim grafitowym, podobnie jak w dwóch pozostałych dzisiaj odpakowywanych M T G B. Zobaczmy jeszcze na przyciski. Koronka w kolorze czarnym, przyciski w kolorze czarnym, tulejki również w kolorze czarnym, oprócz przycisku Mode, podobnie zresztą jak tutaj dokładnie w zegarku R B jest dokładnie ta sama sytuacja, że przycisk Mode ma tulejkę niebieską, a te dwa pozostałe przyciski są po prostu czarne. Uważam, że bardzo fajny taki smaczek, daje tak jakby obraz, który z przycisków jest najważniejszy, aby go użyć w razie właśnie konieczności, żeby wiedzieć, który, który to jest, który to jest przycisk po prostu. Podświetlenie zegarka sobie jeszcze zobaczmy. O, widzimy, jest to dioda. Dioda dość dobrze oświetla tarczę, spróbuję jeszcze to dokładniej przysłonić. O, także spokojnie daje ten chwilowy odczyt. Uważam, że jest w zupełności wystarczająca. To jest właśnie to, czego brakuje o tutaj w zegarku serii M T G S. Zobaczcie, tutaj mam właśnie dla porównania. I o ile oglądaliście poprzednie unboxingi M T G D C M A oraz M T G R B, które przed chwilą pokazałem, tam widzieliście dość dużą różnicę w wielkości. Tutaj ta różnica aż tak bardzo nie rzuca się w oczy wielkości między tymi zegarkami, dlatego właśnie dzięki temu prostemu zabiegowi tej faski. Ta faska w tamtych dwóch pozostałych zegarkach, zobaczcie, gdy porównamy teraz ten zegarek z tym, na przykład tutaj tego D C M A, na chwilkę tylko, zobaczcie, tutaj ta różnica jest dużo bardziej widoczna, że ten jest mniejszy od tego. A to właśnie zasługa tej, tej, tego prostego zabiegu estetyczno-technicznego, można by powiedzieć, daje właśnie taki efekt, że ten wydaje się prawie identyczny jak ten, mimo że to jest dokładnie ten sam zegarek, w sensie ten i D C M. Gdyż po prostu tutaj wielkość tego pierścienia wokół tego bezela, no właśnie robi tą dość dużą robotę, podczas gdy tutaj te, ten bezel też jest duży, ale ma tą faskę, a ten jest mniejszy, ale jej nie ma. No i zobaczcie, taki ciekawy efekt można zaobserwować. Także ten zegarek wizualnie wydaje się większy od pozostałych swoich braci M T G serii B.
Tutaj już jak spojrzymy sobie z boku, to już widzimy, że tutaj te zegarki już nie są identyczne, ponieważ tutaj rozstaw mocowania bransolety w serii M T G S jest większy. Ponadto zegarek jest też troszeczkę wyższy od serii M T G B, w tym konkretnym przypadku tej X B, czyli z karbonowym bezelem. Inna konstrukcja koronki, tutaj jest koronka z plastikowym środkiem, metalowy zewnętrzny element, tutaj jest cała metalowa. Inne są przyciski, tutaj, tutaj są to przyciski takie, które są takimi grzybkami, jakby takie pushery. Tutaj przycisk bardziej schowany, dyskretny, jeszcze obły. No mi dużo bardziej podobają się te przyciski, które są w M T G B. Porównajmy sobie jeszcze szerokość tych zegarków. Zobaczmy, M T G S jest minimalnie bardzo szerszy od M T G B, ale to są naprawdę śladowe różnice. Niemniej jednak no, jakby odpowiadające całej, całej koncepcji zegarka, czyli po prostu, żeby zegarek był proporcjonalny. Także tak wypada M T G B tysiąc X B w porównaniu z M T G S tysiąc B D. I teraz przejdźmy sobie do porównania z dalszymi zegarkami. Weźmy właśnie już dla formalności R B, M T G B tysiąc R B i tutaj zobaczcie, zdecydowanie widać tą różnicę wielkości. Ten jest, wydaje się większy, mimo że są identyczne. Różna różnica w budowie w kolorystyce przycisków. Zobaczcie, przyciski prawe są identyczne. Koronki się różnią, tu jest czarna, tu jest złota, jak również tutaj srebr, niebieska tuleja i czarna śruba, tutaj wszystko jest złote. Z tej strony, z tej strony wygląda to podobnie, śruby są takie same, natomiast przycisk akurat jest identyczny, właśnie to jest fajne, że ma tą niebieską tulejkę, to też robi robotę. Ok, przejdźmy dalej, weźmy sobie teraz M T G B tysiąc D C M myślnik jeden, czyli tego, tyta, tego karbona, wróć karbona, co ja mówię. Kamuflaż, o, w ten sposób. Już któryś film z kolei kręcę, już zmęczenie mi łapie. Kamuflaż też wizualnie wydaje się mniejszy, ponieważ właśnie tutaj filigranowość tego, tego bezela z tą faską sprawia, że on właśnie wizualnie nie jest aż tak duży jak tutaj ten z karbonowym bezelem. To oczywiście dla niektórych będzie wadą, dla innych zaletą. To jest kwestia gustu. Po to właśnie jest tyle tych modeli zegarków, żeby modeli samych M T G nawet, żeby każdy znalazł coś dla siebie. Z boku zobaczcie porównanie też przycisków. Tutaj, tutaj mamy wszystko złote i czarne, czarne śruby mocujące. Tutaj z kolei wszystko czarne. No tutaj złote do tego zegarka w ogóle by nie pasowało, więc wcale, wcale mnie nie dziwi, że tutaj nie ma nic złotego. Ok, no i tutaj tak samo czarny przycisk, złoty przycisk. I zobaczmy, tutaj akurat też jest to fajnie jakby wyróżniony ten przycisk, ponieważ te złote przyciski mają złote tulejki, a ten złoty przycisk ma czarną tulejkę. Także też, żeby to korespondowało jakby tutaj z elementami mocującymi na przykład dekiel, z elementami tutaj mocującymi pasek, ale też żeby się w jakiś sposób wyróżniało.
Ok, kolejnym moim zegarkiem do porównania będzie M T, G W G tysiąc jeden A trzy w wersji z bezelowym paskiem od Maharishi. I zobaczcie, jak to się prezentuje. No tutaj widzimy już dość ewidentną różnicę w wielkości tych zegarków. M T, yy, przepraszam, G W G tysiąc jest dużo większy od zegarka M T G. No i to widać na pierwszy rzut oka. Grubość wskazówek też nam to mówi. Wielkość tarczy jest minimalnie większa. No, te indeksy też robią wrażenie, są takie grube, mięsiste, konkretne. No, gdy spojrzymy sobie z boku na te zegary, znaczy od takiego od dołu, to już ten efekt jest jeszcze bardziej spotęgowany. Widzimy to zarówno po wielkości klawiszy, po grubości samego zegarka, po jego szerokości, no wszystkie parametry, po szerokości paska, bo akurat oba są, jak widzimy, na pasku. No to jest, to jest po prostu pancerny zegarek. To ja, dla mnie to jest no, fantastyczny, fantastyczny produkt Casio, który po prostu chyba zostanie u mnie po wsze czasy. Że wiadomo, no nigdy nie mów nigdy, ale, ale naprawdę bardzo dobrze czuję się z tym zegarkiem i bardzo, bardzo go lubię. Z boku sobie spójrzmy, też zupełnie inaczej rozwiązana koronka i innej wielkości przyciski, zupełnie inna klasa wielkościowa zegarka, mimo że również oba są z takie z tej serii premium G-Shock, tylko ten jest taki błotoodporny, a ten po prostu ma ładnie wyglądać, świetnie pokazywać czas i, i genialnie po prostu jakby podkreślać styl, można powiedzieć, jego właściciela lub inaczej nosiciela. I jeszcze porównajmy go sobie tutaj z G P W tysiąc R D, który w, cztery A, który w tym konkretnym przypadku jest założony, do którego założyłem bransoletę zamiast czerwonego paska. Osobiście ta wersja kolorystyczna G P W tysiąc bardzo mi się podoba, to jest jedna z najładniejszych w mojej ocenie. Również podobnie jak i tutaj ten M T G B tysiąc X D ma niebieski pierścień z strefami czasowymi, co mi się bardzo podoba w tym zegarku. I zobaczcie, również wielkość tych zegarków jest różna i to dość znacznie różna, diametralnie. G P W tysiąc jest dużo większym zegarkiem, również dużo grubszym. Zobaczcie, jaka to jest pancerna konstrukcja. Jeszcze dodatkowo to, co tutaj zabezpiecza koronkę okala, jak, jak, jak gruby jest ten element, także to aż tak w dół, można by powiedzieć, wychodzi. Niestety drapie nadgarstek. Zobaczcie, jak się nosi zbyt często ten zegarek, to nawet tutaj mam, no teraz akurat zniknęło, dawno go nie nosiłem, ale mam takie aż zaczerwienienie w tym miejscu, co powiem szczerze, absolutnie mi nie przeszkadza. Kładę to na karb po prostu tego, że jak no coś się podoba, to nawet jeżeli mniej do końca pasuje, ja noszę, bardzo lubię ten zegarek i na pewno z niego nie zrezygnuję zbyt łatwo. Co to jeszcze? No, różnice, zupełnie inna grubość indeksów, bardzo czytelne wskazówki są w tym zegarku. Tutaj jest to bardziej filigranowe, natomiast w żaden sposób nie można o tym zegarku powiedzieć, że on jest nieczytelny, bo same wskazówki, przynajmniej na tej głównej tarczy, robią naprawdę dobrą robotę. Proste, takie, nie, jakby nie ma nic w nim takiego, co by powodowało, że on jest nieczytelny. Może kolorystykę można było minimalnie zmienić, ale ja uważam, że czytelność tego zegarka jest bardzo, bardzo dobra. Może zbyt dużo się dzieje na tej tarczy dla niektórych, natomiast jak się zorientujemy, zobaczcie, zwłaszcza na tej lewej tarczy, co tu się dzieje. Tu mamy dni tygodnia, Tu nawet jest od razu podpowiedź. O, teraz będzie lepiej widzieć battery. I mamy poziomy high, dwa poziomy po środku i low. Jak również tutaj mamy po wewnętrznej stronie A T, S T D i D S T, to jest automatyczny czas, standard time i daylight saving time. No i tutaj dwie jeszcze pozostałe funkcje S T i T R, czyli stoper i timer. Tu jeszcze pod wskazówką ukryło się A L, jest to alarm, ponieważ zegarek ma zarówno stoper, timer, timer, alarm, czas światowy. Znaczy czas światowy jest de facto wyświetlany w czasie trybie timekeepingu na tej małej tarczy. I, i tutaj jeszcze są dodatkowo takie oznaczenia on-off, czyli włączenie, wyłączenie alarmu, Y N, czyli czy ostatnio się synchronizował, czy nie. Jak również mamy oznaczenie Bluetooth, czyli czy, że aktualnie jest w trakcie łączenia się z telefonem, jak również R C, czyli aktualnie jest w trakcie łączenia się z nadajnikiem, jednym z nadajników sygnału synchronizującego. Akurat najbliżej nas znajduje się nadajnik D C F siedemdziesiąt siedem w Mainflingen w Niemczech, z którego nasze zegarki, jeżeli mamy w nich Multiband sześć, korzystają. Ok, słuchajcie, no mam nadzieję, że pokazałem Wam... A, przepraszam, jeszcze nie pokazałem go na ręku, jeszcze muszę go zmierzyć. O tym bym zupełnie zapomniał. I tak, już chciałem kończyć film. Zobaczcie, tu jeszcze taka rzecz. Dobrze, zakładamy. U mnie będzie to raz, dwa, trzy, piąta dziurka od strony teleskopu. To sobie fajny, gruby, mięsisty pasek. Pasek sam w sobie mi się podoba, natomiast sama koncepcja M T G na pasku mi się nie podoba. To jakoś mi się gryzie. Oczywiście to jest wiadomo, moja prywatna opinia, każdy ma własną, także nie musicie się absolutnie z nią zgadzać. No po to zresztą wyszły zarówno M T G na pasku, jak i na bransolecie. I tak to wygląda na moim nadgarstku. Zobaczcie, nadgarstek siedemnaście i pół centymetra. To jest zbliżenie zrobimy. Moim zdaniem zegarek pasuje bardzo dobrze. Nie odstaje. No jeszcze zrobię oddalenie tutaj na całą rękę. O, jest ta lampa nam się odbija. Ale uważam, że wygląda naprawdę fajnie. Różne kąty sobie możemy złapać. O tak. Tak to wygląda. Słuchajcie, no mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak było, zostawcie proszę pod nim łapkę w górę, dzięki czemu będzie mógł się wyświetlać wyżej w polecanych filmach na wyszukiwarkach Google oraz YouTube'a. Zapraszam również do subskrybowania mojego kanału, gdzie znajdziecie już przeszło dwieście filmów traktujących o zegarkach Casio G-Shock, Baby G, ProTrek, Edifice, Oceanus, tam chyba i to było na tyle, jeśli chodzi o te submarki Casio. Jak również zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie możecie wyrazić swoje opinie na temat zarówno mojej pracy, jak i samego zegarka, który tutaj niniejszym Wam zaprezentowałem dzięki uprzejmości kolegi Damiana z kanału kaktus dwadzieścia cztery kropka p l. I to było na tyle, także to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach.